Witam serdecznie! Ja jestem Agnes, a wy oglądacie Assassin's Creed Shadows. Utracony honor. Nowa liga. Naoe, Yasuke, Jinjiro i Tomiko zakładają nową ligę w imię rebelii i pokoju. Kakushi Baiki.
Explain the plan.
The castle entrance is heavily defended. One will have to fight through to create a distraction. A task most suitable for the samurai, if I may say so. It would be prudent, then, for the shinobi to quietly make their way to the inner castle gate and open it with the key. I will follow and meet up with the samurai. We will then go to the gate and all enter together. My brother has a personal guard, so we should proceed with caution.
They will not be more than we can handle.
<laughs> I believe you. Though there is no telling what Sadaoki will do. Perhaps I can distract him. Are we agreed then?
The plan is good. Let's go.
I need to clear the way for Sadatame to follow.
I have orders, sir. You must comply.
Yes, understood.
That's a relief.
Podejdziesz tu? A w sumie mamy zabić straż zamkową. Okej.
Please.
Patrzcie na to. Zastrasz.
Choose your next words carefully.
Fate awaits.
A, niestety. Ale ciekawa jest ta opcja, podoba mi się. Cicho sam, proszę. Cichosza. Już lepiej? O, moment. Niech tu podejdzie, to byśmy go... No podejdź. Tu jestem. Halo, tu jestem, podejdź. Halo, halo. Proszę pana. Ale jest po prostu trąbaliński. No, proszę mnie tu nie złościć, dobra? Dzięki.
I will be attacked on sight.
No na pewno nas zaatakują. Tutaj jest. Tam są. Dzień dobry.
Intruder! We are under attack!
Masz. Jeszcze się stawia. Proszę mi się tu nie stawiać. Dziękuję. Czy tu może coś być ciekawego, wartego uwagi? Nie widzę. Ale nie znaczy, że potem czegoś nie znajdziemy. Tędy nie przejdziemy. To może z tej drugiej strony, ale tu chyba też nie ma jak przejść. Nie no, to jest zastawione. Tu nie będzie chciał się wspiąć. A nie, damy radę. Dobra, najpierw sobie tutaj popatrzmy. A, widzicie to? Nie przejdziemy tędy, mam niewidzialną ścianę. A w sumie mamy też tu taki oto sprzęt. Nie da się mocniej, dobra. A z tym już się pobawmy. Bo nie wiadomo, czy będziemy mogli sobie tutaj więcej strzałów gdzieś ogarnąć. Ojej. Moment. Dobra, ja to wymyśliłam. Trzeba było się bić. Ale powinno się udać. Albo nie. Że nam się życie zregeneruje, chciałam powiedzieć, ale w takiej sytuacji to nie bardzo. A, tu jest. Dobra. Masz, ty chcesz. A to niewiele mu robi. Masz. Poczęstuję cię moją kataną. Co o nim? <laughs> Jak ci się podoba? Nie no dobrze. Że bez takich słów. Przyda się żyćko. A nie da się. Umiejętności, czekaj. No jemu to naprawdę niewiele robi.
Still fighting.
Masz. Aj, no właśnie, tego bardzo nie lubię. Dobra, chodź. Pobaw się, ja tu je poczekam. Patrzcie na to. Jak ona jest dobra. Brawo! Bijmy jej brawo! Ukłony.
Strong ally to have in times of battle.
Jesteś nieoceniona, uwielbiam cię.
No zapraszam. Tam ktoś idzie. Dzień dobry. Tylko we mnie nie strzelaj czymś. O, jeszcze mnie chcą bić, kopać. Aj, nie mam umiejętności dostępnej. Ajaj. Masz. Wow. Oż ty, na sam koniec mnie tutaj chcesz pokazać, że umiesz walczyć. No rozumiem. Proszę bardzo. To dla ciebie.
I hope now we made it inside the castle.
O i zamiana.
I need to get to the inner gate and open it for the others.
W sumie fajnie to wygląda. Musi zostać, musi zostać otwarta od wewnątrz. No nie, tu są jacyś ludkowie. Mamy miejsce do targnięcia. Aha. Można by wejść, ale trzeba by wejść i od razu go zaatakować. Albo spróbować górą, ale nie wiem, czy górą to się uda. Bo to nie jest w sumie aż tak wysoko. Nie wiem, nie wiem. Dobra, uwaga. Ojej, no tak. Jakiego zamordujemy? Może by ich ominąć w ogóle. To może by była najlepsza opcja. Jakby się jakoś dało. Rozejrzyj się. Edukacja samurajskich dzieci. Jest tutaj całkiem sporo. Możemy się udać tędy. Czekaj. Nie wiem, czy ja to... Pewnie nie robię tego zbyt mądrze, ale... Nie lepiej by było po prostu przejść sobie tutaj po murach? Bo nas nie widzą. Na razie. Oj, ten nas zobaczy. Śpi. Można by go jakoś zaatakować. Kunai to nie bardzo. Shurikenem. Też wszystko jest za daleko. Póki śpi, to nam nie zagraża.
Ale zależy, czy... Możemy po prostu przemknąć, będzie ok. Tylko wtedy, jak inni zaczęliby krzyczeć. Czy po prostu on może się obudzić w trakcie, jak będziemy przechodzić, bo tak. Tylko niestety nie wiem. Czy już jesteśmy za daleko. Tutaj? Nie bardzo. Dasz radę się nawet jakoś tam... O, właśnie. Skakuj tam. No, wiem, że balansuję na krawędzi, ale ja chcę tylko tutaj tak sobie przejść, dobra? Dobra, dobra. Jeszcze troszkę tutaj, poczekajcie. Bez dys... jakiejś dysynchronizacji. Desynchronizacji, ani nic takiego. Dobra, jesteśmy w takim razie tutaj. Oni tu mogą być. Nie? Czy nie ma tu nikogo? Tu jest jakiś głuptasek. Drugi głuptasek. To nie będzie tak fajnie i przyjemnie, jak myślałam. Gdzie on jest? Tam wszedł do środka? To się może bardzo źle skończyć. To się źle skończy, ale nieważne. Dobra, chodźmy tędy, szybko. Zróbmy to tak. Góra, góra. Próbuję to zrobić po cichu. Oj, dobra, on śpi. Tamten sobie śpi. Ten co robi? On tak stoi? Nie, on się rusza. Mogę dokonać skrytobójstwa, ale nie wiem, czy mnie ktoś nie zauważy. Mamy się udać tam, otworzyć drzwi. Drzwi? Duże drzwi. Bramę. A jak tutaj w pobliżu wygląda sytuacja? Pod samymi drzwiami ktoś śpi. A tutaj? Pod nami ktoś jest. A jak jest tu dwóch? To gorzej. Tutaj są. To sobie śpi.
Oznacz go. Nie wiem, czy on by nas widział, jakbyśmy sobie też tak boczkiem przeszli. Mi się wydaje, że mogą nas widzieć. Chyba, żeby zaatakować jednego, a potem zaraz drugiego. To może by się nie zorientował. Jak on, on idzie teraz tu? Dobra. No to są może za blisko. Nie wiem, czy by się widzieli. Czy nie? Wolałabym, żeby nie. Ale mogą się widzieć. Niech on idzie dalej.
This is the gate. Now to get to the other side.
No ruszaj. Teraz. Tylko co dalej? Będzie ciężko otworzyć. On niby tam śpi. Okej, potrzebujemy racji. No to super. Może na razie gdzieś tu wyżej się wspięła. Powinni nas nie widzieć. A nie, ja bym wolała tu. O, teraz nie łapie nam. No łap, łap. O, o, dajesz. W górę. Powoli. Na spokojnie. Może najpierw zróbmy tak. Tutaj, tutaj, tutaj. No to chyba już nie śpi. Jak mam otworzyć, żeby oni nie zauważyli? Oj, oj. Mnie nie widzi. Poczekaj. Ma, y, brama jest tu. Ten śpi. To jakby... A ten znowu spaceruje. Najpierw trzeba by pozbyć się tego. Ale znowu ten może zauważyć. To jest tak. Tego pozbyć się w tych krzakach. Ten by może nie zauważył. Ajaj. Tu są jakieś krzaczki, chociaż nie wiem, bardziej kwiatuszki, ale chyba by się nadały.
Better wake up. It was just a short nap.
Co tu wskoczyłam? Kurczę, bo oni się mogą ruszyć w każdej chwili i będzie... O właśnie, po sprawie. A nie chciałam spaść, ale dobra. Nie ma tu nikogo. Nie wiem, tak będę wchodzić, wychodzić, wchodzić, schodzić. Ajajaj. No śpi. Róbmy to szybko. Obracaj się. I otwieraj bramę, otwieraj bramę. Tak, tak.
That's done. Where are Yasuke and Sadatame?
Ups. Czy uff.
Break the door, and I'll lead the way.
Stay close. I will protect you.
Na pewno jesteś pewien? A nie można tak? Dlaczego tak się nie da? Po prostu się rzucić. Jak to było? Tak. Dzień dobry. Oj, biją mnie. Nie bijemy. Oj, to jest ten, co go nie lubimy. Więc dostanie potężną dawkę. Najlepiej było chyba tych mniejszych pokonać, żeby potem bić się z największym. Jeszcze mi tam z tyłu ktoś bije. Nie bijemy mnie, bo ja nie widzę. No ładnie tak. No wiesz co? Nie tak, atakujesz. Od razu lepiej. A masz. Zup. Tutaj też zup. I możemy iść. Eskortujemy. Spokojnie. Za cicho tu jest. Tu już kogoś widać.
Proszę bardzo. Ale nie bij mnie. No wiesz co? Blisko stoisz i we mnie tutaj denerwowałeś mnie. Uwaga. Teraz ty dostaniesz. Wow, może sobie trochę żyćka tutaj dołóżmy. No, widzę. Gdzie pan uciekł? Gdzieś szedł. Ja tak idę wolniej, żeby może mi się życie zregenerowało. Czy nie? Oni są tam niżej jakby. A, dobra. Zresztą to wystarczy chyba otworzyć?
Satatame! What is he doing?
He is going to his brother.
Sadaoki, please.
Get off your knees!
You do not need Lord Mitsuhide. We can lead our clan with honor again. Together.
He will be Shogun, and I will stand next to him. Only then will our clan be honored.
You do not mean that.
You come here, groveling like a beggar, bringing a pair of murdering Ronin with you.
No, brother. They are not my family. You are.
You are sentimental and weak. You sicken me!
Ha! Got you, dog. Your turn.
Got them!
Lepiej sprawdzi się Yasuke.
Sadaoki must not escape.
I am not afraid.
Aj, życie. No, no, też
You're outclassed!
Your words are empty, like your master's.
I'll see you bleed.
Nos. Uwaga, uwaga. Nie wiem, do kogo to mówię, skoro ja tak może uważam, że tak odruchowo. Zauważyliście na pewno, że tak po prostu mówię.
Farewell, samurai.
Mówię na głos. Co tutaj trzeba teraz zrobić?
You and Mitsuhide will both die.
O!
You do not know what you're fighting! You won't defeat us.
Nie jest zbyt mocny. Chociaż nie znaczy, że jeszcze mnie
It is beyond you!
nie pokonał.
You are wrong.
Uwaga na mocne ciosy. Moje oczywiście. To miałam na myśli.
That was a good punch.
Where did you come from?
The Ise idiots. They deserved it. Pretty clever, huh?
Not that clever. You got the wrong Ise.
Eh, they're as bad as each other. We beat them, though. We're good together.
No proszę, nie dość, że pojawił się ponownie nasz złodziejaszek, jak przewidywałam, że może się zdarzyć, to jeszcze tutaj jakiś romans nam się szykuje. Może i masz rację, błądzisz. No oczywiście, że może i masz rację.
I can't deny a certain something.
Well, I'm going back to my village to sell the stuff I found. I knew they were dirty rich. Come meet me. We'll have some fun.
Will he live?
The wound is not deadly. It will be another scar to blame on his brother.
He almost cost us the fight and got himself killed.
He was trying to save his family. We would both do the same.
Maybe. But my father wasn't a traitor.
Ah.
You have been fortunate today, Lord Sadatame. Do not waste it.
I will bury my brother, and I will mourn him. Then, I will work to undo the damage he has done. You have my word.